Pierwsze liceum ogólnokształcące w Lesznie, zjazd absolwentów rocznika tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. W dwutysięcznym roku byli czterdzieści pięć lat po maturze. Wśród uczniów tej klasy byli między innymi lekarz i pierwsza przewodnicząca Rady Miejskiej Leszna po transformacji Anna Ptasik i profesor Wojciech Nawrocik. Materiał sprzed dwudziestu pięciu lat.
Pierwszy zjazd absolwentów rocznika tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć odbył się w dwadzieścia pięć lat od momentu ukończenia liceum. Od tej pory spotykają się regularnie co pięć lat. Na sobotnie uroczyste spotkanie po czterdziestu pięciu latach do auli dawnego liceum przybyły trzydzieści cztery osoby spośród sześćdziesięciu, które ukończyły tę szkołę. Z tej okazji uczniowie rocznika dwa tysiące przygotowali krótki program artystyczny. Spotkania w dawnym gronie uczniowskim za każdym razem dostarczają wielu wzruszeń i niezapomnianych przeżyć. Najlepiej ducha tamtych czasów oddają pamiątkowe zdjęcia, przywołując wspomnienia okresu sprzed czterdziestu pięciu lat, kiedy to przystępowali do egzaminu dojrzałości, kiedy niełatwo było żyć w powojennym mieście w odradzającym się wolnym kraju. Co znaczą takie spotkania?
Znaczą dużo wspomnień, miłości wspólnej, w ogóle wszystkiego dobrego.
Wszystko, co nas, co dobrego przeżyliśmy w młodości, staje przed nami całe nasze życie i z tym większym sentymentem wspominamy te właśnie młode lata, a równocześnie czekamy na następne spotkania i żeby było dużo czasu na pogadanie. I na...
Wiele wspomnień przywołał również jeden z absolwentów, profesor Wojciech Nawrocik, dziś znany pracownik akademicki, a czterdzieści pięć lat temu aktywny uczeń liceum.
Bardzo dużo szkole zawdzięczam. Po prostu no niesamowicie dużo. Wie pani, że muszę wyraźnie powiedzieć, że to, co w człowieku zostaje, to jest właśnie to, czym się, czym nasiąknął ten człowiek właśnie w liceum. Nie, studia już dają tą wiedzę taką praktyczną, zawodową. Natomiast osobowość buduje się tutaj. No ja miałem fantastyczne szczęście, że miałem takich wspaniałych nauczycieli, wspaniałe koleżanki, kolegów. Razem tworzyliśmy szkołę, bo to nie tylko nauczyciele tworzą szkołę, także uczniowie. I ja do dzisiaj korzystam z tego, czego się tu nauczyłem. Na przykład, jako dziekan Wydziału Fizyki, raz po raz tam gdzieś przemawiałem na forum, tak się wyrażę, uniwersyteckim, używałem łacińskich sentencji, które się tu nauczyłem.
Przypominano nazwiska nieżyjących już nauczycieli, między innymi profesora Białeckiego, Franciszka Kasiora, Kazimierza Kochańskiego, jak również obecną na sali nauczycielkę języka polskiego Marię Kuczkowską, dla której spotkania z dawnymi wychowankami mają ogromną wartość.
One człowieka mobilizują do życia, dodają otuchy. Człowiek na nowo jakby odżył. Ja już jestem stara, mam osiemdziesiąt dziewięć lat, więc czasami mam takie depresje, ale po takim zjeździe, jak sobie przypomnę, bo żyję już raczej nie rzeczywistością, tylko raczej wspomnieniami, a te wspomnienia są naprawdę dobre.
Spotkanie w murach dawnej szkoły było jednym z wielu punktów bogatego programu przygotowanego na ten dzień. Zgodnie z przyjętą tradycją równo za pięć lat, czyli na dwa tysiące piąty rok, zaplanowano już kolejny zjazd jubileuszowy.